Państwo jest tak bogate, jak majętni są jego obywatele. Rząd nie posiada własnych pieniędzy. Ma tylko to, co nam zabierze w postaci danin i podatków. Od rządu zależy, czy polityka podatkowa jest rabunkowa, czy uczciwa względem obywatela. Jak jest w Twoim przypadku? Zastanawiałeś się nad tym? W tym momencie na podatki przeznaczamy minimum 40% tego, co zarabiamy w formie PIT, CIT, ZUS, VAT, NFZ. Od przyszłego roku będziemy mieli do czynienia z uciskiem podatkowym przedsiębiorców. ZUS dla przedsiębiorców ze składką zdrowotną wyniesie ponad 2000 zł. PO wprowadziła za swoich rządów około 21 nowych danin i podatków. PiS pobił oczywiście nowy rekord, wprowadzając ich kilkadziesiąt. Planujemy wprowadzić największą w historii obniżkę podatków. Chcemy powstrzymać rozdawnictwo i dodruk pieniądza. Chcemy, aby kwota wolna od podatku wynosiła minimum dwunastokrotność minimalnego wynagrodzenia, co daje około 43 200 zł. Chcemy zlikwidować drugi próg podatkowy, pozostawiając podatek liniowy na wysokości 12%. Chcielibyśmy również, aby ulga podatkowa dotycząca osób do 26 roku życia obejmowała również prowadzenie przez nich działalności gospodarczej. Chcemy zwolnić z podatku belki posiadane przez państwa lokaty i obligacje. Chcemy wprowadzić ulgę podatkową od jednej posiadanej przez państwa nieruchomości, aby koszt kredytu można było odliczyć od podstawy opodatkowania. Chcemy wprowadzić dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Nie chcemy likwidować ZUS-u. Wbrew temu, co można od nas usłyszeć. To nieprawda. Za to chcemy jedną ustawą od razu zlikwidować 15 najbardziej bzdurnych dla nas podatków i szkodliwych dla przedsiębiorczości i dla naszego społeczeństwa. Chcemy znieść VAT na prąd, węgiel i drewno opałowe. Jeśli uwzględnimy zniesienie opłat, o których mówiłem, oraz VAT-u z benzyny, cena paliwa z 6,5 zł spadnie na około 4,60 zł za litr. Nasze podejście do podatków jest bardzo proste. Mniejsze podatki, mniej kombinacji, mniejsza szara strefa, większe wpływy do budżetu państwa. Moi drodzy, pieniądze biorą się z pracy, a nie z zasiłków. Żeby wypłacić zasiłek komuś, ktoś inny musi na niego zapracować. Rząd nie posiada własnych pieniędzy. Rząd posiada tylko i wyłącznie pieniądze, które zabiera nam, podatnikom.